Aktualny program olimpijski składa się z 41 dyscyplin. Nie ma wśród nich ju-jitsu, ale to nie znaczy, że wielbiciele tego sportu nie rywalizują o medale najważniejszych imprez. W przyszłym tygodniu w Stanach ruszają Igrzyska Sportów Nieolimpijskich, czyli The World Games.
Na co dzień trener prowadzący dwie szkoły ju-jitsu, przede wszystkim jednak zawodnik, który wkrótce spełni swoje największe sportowe marzenie. Robert Henek w przyszłym tygodniu wystartuje w Stanach na The World Games.
Z wszystkich moich dotychczasowych startów jest to największe wydarzenie, no chociażby sam fakt, że jest to za oceanem, to na pewno jest coś wyjątkowego. Poza tym zrzesza 3,5 tysiąca sportowców z całego świata, więc na pewno jest to coś wyjątkowego. Szczególnie, że no, zakwalifikować się do tych zawodów, żeby się zakwalifikować do tych zawodów, trzeba było prezentować przez bardzo długi okres czasu stabilną formę, więc tak, jest to coś wyjątkowego. No i chyba no, takie największe wydarzenie w mojej karierze dotychczasowej.
Na koncie ma medale Mistrzostw Świata i Europy, ju-jitsu uprawia od kilkunastu lat. Do amerykańskiego Birmingham jedzie po złoto.
Z jednym z zawodników z Izraela walczyłem dwukrotnie, raz wygrałem, raz przegrałem, także wiem, gdzie są też mocne i słabe strony moje i jego, także to na pewno będzie rywal najbardziej niewygodny. Kolejny, którego bardziej gdzieś przeglądałem w internecie, jest zawodnikiem dosyć dobrym, ale czterech pozostałych raczej nie kojarzę z zawodów, z którymi gdzieś tam walczyłem, ani z sposobu jego walk. No wiadomo, nie można ich lekceważyć, ale to też jest troszkę większa niewiadoma, więc będę musiał się uczyć w trakcie. Jadąc na zawody, sportowiec nie może wyjść z założenia, że on nie jedzie po to, żeby wygrać. Ja jadę, żeby wygrać. Inaczej. Nie jadę, żeby wygrać, jadę, żeby dobrze walczyć i w konsekwencji wygrać.
Igrzyska sportów nieolimpijskich startują w najbliższy piątek. Rywalizację w ju-jitsu w kategorii do 77 kg zaplanowano na 16 lipca.